A ja powiem.
Muszę zmienić skina, bo ten jakiś debil.
Musisz sobie...
Wiecie co, ja chyba nagram poradnik, ja chyba poradnik nagram, jak to zrobić, naprawdę, nie?
Tak. Nie, czekaj, czekaj. Wypakujesz sobie te pliki do folderu, na przykład na pulpicie jakiegoś nowego. Startuj to. Pakujesz sobie te pliki do... <laughs> Start?
15 sekund.
Halo?
A już, już, sorry, zaspałem.
No.
No słychać właśnie.
Nie słuchałem, ostatnio się skupiłem na czymś innym.
No i jak wypakujesz, to...
Wypakowywujesz od razu przez i tyle.
No i znowu ten impostor, ja nie mogę.
Boże, znowu ten jester, ej, wyrzućcie mnie.
Mnie. Helcik, tak.
Mnie też wyrzuci, mnie też wyrzućcie.
Powiedz.
Muszę przeczytać o mojej roli.
Zapomniałam, że jestem pomarańczową. Nie wiem, co to zrobię. O.
Czekajcie.
Mhm.
O kurde. Mamy bombera. Wiecie o tym?
Tak?
No.
Skąd wiesz?
Bomber działa w ten sposób jak ostatnio, jak na ostatnich modach.
Ja nie wiem, jak on działa. Ale ogólnie to kto był w adminie teraz niedawno?
Ja od prawej strony przyszedłem sobie na Witalsach siedzę.
Jak komsy, czekajcie, jak komsy zostały naprawione, no coś chwilę przed tym jak te komsy, coś w okolicach tego, jak to się naprawiało, wtedy padł frag.
Ciało ma z jakieś 15 sekund.
Już?
No.
Bo byłem na witansach, liczyłem sobie, poszedłem do admina na chwilę, zobaczyć, gdzie wszyscy są. No i się wróciłem na vitals.
A reszta? Coś powiecie?
Nie, ja byłem w weaponsach.
Czekajcie, ktoś był za Cykorek, a ty... Co, jak ty się znalazłeś koło mnie wtedy? Teraz? Skąd przyszedłeś? Odmutuj się. Cykorek?
Odmutuj się!
Ja już się odmutowuję. Coś, było jakieś pytanie do mnie?
No?
Bo tego, Zaraz sobie herbatę.
No tak!
Jakie jest pytanie?
Jezu, skąd się znalazłeś przy mnie? Skąd przyszedłeś?
Przyszedłem z O2.
Okej, i kto jeszcze tam był ze mną teraz? No z kim wchodziłam teraz do admina? Jezu, ludzie.
Ja jestem pomiędzy weaponsami a adminem tutaj, tu, w tym przejściu, w tym korytarzu.
Mhm. Mnie się wydaje, że to jest, że może to być, bo na samym początku tak jak były światła wyłączone, to on podbiegł do Wenta, jak naprawiłem tego światła, to nagle od nich podbiegł.
No to... Jezu, ale więcej czasu potrzebuję.
Wiesz co? Bo chciałem zobaczyć, co moja rola robi.
Kim?
Myślałem, że ona może zalepiać, ale chyba nie może jednak. Tutaj.
Nie może ktoś na mnie zagłosował? <laughs> To jest już troll.
No to byłem ja, sorry.
O.
No co,
Ja nie
Z
nie
zdążyłam.
klika walnąłem.
było.
Ja wytłumaczę, jak bomber działa. Bomber działa po prostu, że podkłada bombę i może w jednej rundzie zabić wszystkich.
Tak, ale to działa obszarowo, bo na jednych modach było tak, że ona po prostu stawałeś bombę, a nagle połowa mapy umierała, więc...
Tak, obszarowo.
Nie, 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 to jest taki jakby obszar. Nie wiem ile na ile, taki powiedzmy...
Okay.
Jak masz taką dekontaminację, to taki cały obszar powiedzmy okrągły.
Mhm, dobra.
Coś takiego.
A mi się wydaje, że tylko byś mógł z tego zalepić te, które stworzył miner. Wenty. Te dziury.
I storage. Będę miała paliwko. Znowu coś, te światła. Gdzie jest storage? Tu. A no tak, paliwko.
Kurna, za dużo. To mało tasków było.
Smutno mi było.
Miałem 40 sekund na zabicie w ogóle w pierwszej rundzie.
No właśnie, trzeba pozmieniać trochę.
No dodam jeszcze jakiegoś zabójcę, bo za mało jest.
Ale tak, to Gucia, to chodź do nas na poczekalnię, przerzucę. Bo nie wiem, czy już zjadłeś, czy nie, ale...
Ja bym dodał jednego neutrala zabijającego i jednego killera.
No tak, dodaję właśnie.
Ośmiu chyba tak, no.
Hejka.
Bo wcześniej było 5
No hej, hej.
Cześć, Kucia!
osób, dlatego.
Wiecie, gdzie kod znajdę?
Strefa Among Us i kanał Kot. Pod strefą widza.
Dobra.
Ale powracając do Bombera, tak mi się wydaje, że obszarowo to jest, bo...
No tak, obszarowo.
Oczywiście. No, ja doskonale wiem, jak to działa, ale dawałem głupa. Bo postawiłem bombę przy kimś. I zapytałem, jak to działa.
<laughs>
A, no to Vivi
<laughs>
Dobra.
padła.
A ty byłeś bomberem czy traperem?
Nie, mnie zabił chyba po prostu.
Bomberem. Postawiłem bombę tam przy weaponsach.
Czyli dobrze zauważyłem, że chciałeś wbić się do Wenta.
Ogólnie nie mogę wentować jako bomber.
Aha.
Serio?
No,
To dziwne.
Bez sensu.
jako bomber nie możesz.
Dobra, kogo nie ma?
Bo masz umiejętność zabijania i jeszcze tego.
Franiu.
Abym zapomniał o jednym.
Wkładaj bombę.
<laughs> Pozdro cykorek.
No, można startować.
Ale Franka nie ma.
Jedna osoba.
On był killerem i jeszcze tego. Jest AFK.
Ja byłem.
Ej, a ten...
Panie Franek był jesterem.
A na 7 osób to Polusa gramy?
No.
8.
Czemu nie?
8 nawet będzie.
No Franka nie ma, to ja nie wiem co z nim.
Franek jest AFK.
No. I jeszcze... Aha, to zmieniono. Dobra.
Ja zagrał taki jedną, bez Franka.
No to start, no.
Nawet jak nie jest impostorem, to jest impostorem.
<laughs>
<laughs>
Także.
O kuźwa. No super. Undertaka. Aha. No musimy kogoś zabić. Tu nikogo nie ma. Też nikogo nie ma. A tu nikogo nie ma.
Co tam?
Nie, no nieładnie, Vivi.
Co?
Ja widziałem, co ty w labie zrobiłaś.
Co ja zrobiłam?
Fejkowała skana.
Znaczy w labie, bo dwa. Nie wiem, Vivi, co ty chciałeś zrobić, ale wchodzę do O2 sobie i widzę Vivi, która albo przemienia się w Boba, albo Bob przemienia się w Vivi. To do końca.
To jest Bob, bo
Ale ja byłam teraz w labie
I teraz nie wiem.
No.
z Cykorkiem i z Bobem.
cicho, mogę coś powiedzieć?
No i ja jeszcze widziałem, jak się skanowała tam, bo w oddali tak stałem chwilę, patrzyłem się, czy coś się nie stanie.
No to więc tak, więc jest jeden neutral.
Ogólnie to Vivi...
Ale Bob też tam był.
Bo Ania już Bob jest Kingiem.
Tak, ja byłem. Ja się skanowałem, bo patrzę, Vivi się skanuje, to pewnie będę miał waiting for. Gówno, nie było nic. Nie skanowała się.
Ja, nie, najpierw ty się skanowałeś, specjalnie czekałam, aż klikniesz i podeszłam.
Ja specjalnie poczekałem do
Aha, no to ja też czekałam.
Znaczy nie, widziałem
tego, do końca.
Yeah.
Ale Cykorek jest czysty, bo Cykorek się skanował.
Vivi.
O Cykorek się skanował, ale Vivi się nie
Znaczy widziałem Vivi i potem
Dziękuję.
skanowała.
Vivi przemienia się w zielony kolor jakiś.
Skanowałam się. Ty się nie skanowałeś później. Co? Co?
A może, a czekaj, a może to Karoli była?
Bob, ty się nie skanowałeś.
Bo zielony kolor potem był.
Vivi się nie skanowała.
No.
Moim zdaniem Bob się nie skanował.
A Vivi jest pomarańczowa.
No tak, i w sumie potem zielony się przemienił, bo widziałem zielony kawałek. Kurde, to w sumie może jak byliście razem, to Karoli w takim razie to była.
Ale co ja?
Karoli?
No praktycznie 4 osoby były w labie.
No bo dwa ktoś się przemienił.
No to nieźle.
No dobra, skipujmy to, ale nie wiem, co to było.
Vivi się nie skanowała.
To było dziwne.
Wicia tam, ten, nie wiem, czy ty znasz rangi, ale
Cykorek się skanował, Vivi się nie skanowała, ja się skanowałem.
Ja jestem full clear.
są tam w rolach napisane. Opisane.
Ciebie zabiją, bo się skanowałeś.
Dobra. Ja sobie poradzę, na spokojnie.
Ej, Vivi, Vivi, chodź ze mną.
Co?
Nie, nie umawiaj się na takie rzeczy.
Zobaczysz magię.
Ale cykorek jest czysty, to ja mogę iść za nim.
Vivi.
Potrzebuję ochrony.
No bo ty nie jesteś czysta.
Potrzebuję ochrony.
Jestem, bo ty się nie skanowałeś.
Tarczę ci dałem, kurw.
Szkoda, że mnie nie dałeś.
Ja nie umiem zabijać, więc prędzej czy później.
Co tam?
Mhm.
O.
Mam jedno pytanie, czy ktoś jest inżynierem?
O, dobra.
Bo wszystkie drzwi były pozamykane, a zostało naprawione.
No ja jestem inżynierem. A czemu pytasz?
Kto?
Kto?
No ja.
Dobra. Ogólnie
Kto to mówi?
To Vetris.
wypstrykam się z roli, ale ogólnie mogę powiedzieć, że złapał się, uwaga, Morphling i złapał się Glitch w labie
A. Glitch jest?
O kurwa.
aktualnie.
Przecież miał być jeden zabójca.
Jest jeden zabijający neutral i jeden tego impostor.
Aha.
I ogólnie Karola i Vivi się złapali. Teraz w labie, przed chwilą.
Tylko że ja nie jestem ani tym, ani tym.
Dobra, to ja wiem, to ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. To w pierwszej rundzie to Karoli była w takim razie.
No Karoli na pewno.
Ale gdzie byłam w pierwszej rundzie?
Glitcha była. W O2.
No jak były cztery osoby w labie, no to <laughs> raczej jak mówisz, że ten.
No to teraz w sumie to ma sens. Bo glitch może się przemieniać przecież.
Tak.
A impostor może strzelać podczas meetingu?
Może.
Oczywiście, że może.
Może.
To dlaczego nie strzela?
No bo po co masz strzelać? Wyjdzie, że to ona.
Pewnie nie wie.
Albo nie wie.
No to najpierw Karolina, a później Vivi.
Ale ja nie jestem ani tym, ani tym.
To akurat no, jak się
Najpierw na Karolę.
A ja nic nie umiem.
skanowała, to mogła mnie wtedy ustrzelić
A ja nic nie rozumiem i nie umiem.
Ej, słuchajcie, zróbmy tego, tak, skipnijmy, a ja w następnej rundzie powiem, kto jest impostorem.
przy...
Dobra.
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 <laughs> To będę cię chronić.
Skip, skip, skip.
Albo nie wiem, taski będę robić sobie.
To zabijesz go, jak będzie miał 5 na 6 na 7.
Dokładnie.
Aha.
No.
Więc?
Czekajcie, niech mi się pokażą i impostorem jest... No. Nasz Su z pierwszej rundy.
Karoli?
Z
Na Karolę.
O.
kartą UNO. Mhm. I pewnie teraz zdycham, więc GG.
Nie, bo nie wie, jak strzelać. Drugi raz.
No nawet jeśli, to ja byłem medium.
No jeszcze jest glitch, tak?
No.
Jeszcze jest glitch.
Albo werewolf. Ale ci nie pokażę neutralnej.
No, mówiłam, że nie umiem grać.
A nie, nie ma. Ale pierdoliłeś, Bob.
To powiem no to słyszałem.
Ja wiedziałam, że masz eksę. To na mnie było, czy... Na mnie.
No na ciebie.
<laughs> No nie, ja trackerem byłam.
A ja byłem survivorem i strollowałem w pierwszej rundzie.
Na szczęście ja jestem 3, na szczęście ja jestem 300 IQ i byłem snitchem, zrobiłem taski wszystkie.
No dobra, okej.
No ja nie mogłem, bo cały czas ktoś coś ten wciskał.
A inżynierem to byłam ja.
Tak.
Dobrze. To 444.
Ja właśnie wiem, ja specjalnie to powiedziałem, żeby ktoś we mnie strzelił.
422 35 minut.
Ale był impostor, który nie potrafił strzelać.
Nie, każdy się bał, że kłamie.
No, bo impostor może strzelać na meetingach, że może kogoś zabić, jak odkryje rolę.
Mhm.
A jak nie trafi, to sam umiera.
Mhm.
To Gucci mówię.
Mhm.
Mhm.
Gucia mam mówić? Bo w sumie to teraz mi się samo G wyświetla, bo mam tryb streamowania.
G.
A, ja mam wyciszony.
Przepraszam, możesz powtórzyć, bo tu mąż rozmawiał i nie słyszałam po prostu.
Gucia mam mówić do ciebie, tak? Czy Guciasta?
No obojętnie, szczerze.
Obojętnie, Gucia, Guciasta, obojętnie, dlatego
Dobra, to Gucia, będzie lepiej.
no, krócej.
Krócej. No.
Krócej.
Dobra, Franio ma ZW.
Ja jeszcze ewentualnie na tą chwilę raz zagram, bo muszę jechać auto zatankować.
Poszedł z pieskiem. Mhm.
Ale to jeszcze takie 10 minutek, nie? Takie 10-15 minut, nie?
Dobra.
Ale będę i mogę jeszcze jeden zagrać teraz.
Dobra, no to
Tak jest.
Dobrze, no to start.
chyba start. Bo jeszcze Dominik miał przyjść, ale no nie widać go na razie.
Startu. Nie widać, nie słychać.
Tak.
No, a potem po prostu wrócę i będę mógł dalej dołączyć.
<laughs> To nie wierzę.
Niech ktoś to światło zrobi. Ja tu mam coś innego do roboty. No, dziękuję. No w sumie dzięki.
O kurde.
No wiecie co.
Witam.
Vivi, ty jesteś tym, kim myślę, tak?
Auto zatankować, odezwę się
Czyli?
Ale nie powiem twojej roli, bo umrzesz.
później.
Ale zrobiłaś coś, nie?
Znaczy ja niewiele teraz zrobiłam, bo już dwa razy mnie ktoś tepnął.
Aha, no dobra, to czyli...
Nie raz ktoś tepnął specimena do admina.
Aha, myślałem.
No to ono to mnie później do specimena dało, no.
No dobra, to mamy transporterek, to nie ty, nie chciałem sprzedawać twojej roli, ale jak mówisz, że to nie ty, no to...
No nie ja.
Ogólnie ciało było pod kamieniem, koło storage'a. I mnie to zdziwiło właśnie. Karoli, widziałaś może tam... A nie, ciebie też coś tepnął, no dobra.
No ogólnie to...
Kurde. No nie wiem w sumie.
Ja byłem niedaleko, szczerze.
I czemu zabiłeś?
<laughs>
Może zabiłem, może nie.
Nie, no nie wiem, nie mam żadnych informacji. Nikogo nie widziałem. Karoli się teleportowała z Vivi. To one powiedzmy, że nie zabiły, chyba. Ty, Korek, gdzie skończyłeś?
Ja skończyłem przy elektryku.
I co, skąd przybiegłeś do tego elektryka?
Biegłem z storage'a.
Co robiłeś w storage'u?
Patrzyłem, czy mogę zalepić venta.
Dobra, wiem, że to ty, tak myślę. Dobra, Bob, gdzie skończyłeś?
Przed wejściem do Weaponsów.
Co tam robiłeś i skąd przybiegłeś?
Przybiegłem z laba, wchodziłem do admina, zrobiłem kartę i wszedłem.
I nie widziałeś ciała, które po drodze było?
Nie.
Ciekawe. No dobra, PK.
No, ja po prostu byłem w drodze. A dokładniej to byłem pomiędzy weaponsami a adminem.
I co, nie widziałeś tego kolegi? Bobo?
Szczerze, to jak było zgaszone światło, to nic do gówno widziałem. Chyba, bo już kurwa durny jestem. Ale nikogo nie widziałem ogólnie.
To było światło zgaszone, czy nie było?
No było, nie wiem.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
A co, ty nie wiesz, czy było, czy nie było?
Za mało czasu.
No, pytam jego, bo powiedział, że nie wie.
Zadania robiłem.
Ale ja też nie wiem.
Chyba było.
Nie wiem, nie wiem.
Chyba było, no.
Ja już nie wiem, bo za bardzo mnie tepało.
Wszyscy podejrzani jesteście.
<laughs>
Ty zabiłeś i trafiłeś na baita.
A bez kitu.
Jest tak jest, bejcik.
Tu, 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 tu. No, to było trudne akurat. Bob.
Mam wszystko zrobione.
Witam.
Wedrys.
Znalazłem ciało na kamerach.
Gdzie tu są kamery?
Ja byłem po drodze.
Ej, gdzie tu są kamery? <laughs> Security.
No security.
Dobra.
No, security.
Dobra. Mnie ktoś znowu tepa, zostaw mnie, proszę. <laughs>
Nieraz tepnęło z kimś, to byłem na tym.
Mnie też tepnęło do storage'a. Nie storage'a, tfu, komunikację.
Byłem na dropshipie, robiłem zadanie, znaczy się zrobiłem to zadanie, mnie to podał dwa nagle.
Ja byłem na kamerach, nagle mnie tepnęło do tego, do komunikacji, potem ktoś odpalił tą komunikację, więc śmiesznie było.
Ja zobaczyłem, że
I mi zamknął drzwi przed nosem.
dwie osoby robią komunikację, to się odsunąłem. A później zobaczyłem, jak CarolyyHD biegnie po prostu z góry na dół.
No ja byłem ogólnie
Bardzo mnie zdziwiło, jak CarolyyHD robiła butelki w O2 przez chyba dłuższy czas.
blisko weaponsów.
Ja zrobiłem, przyszedłem, zrobiłem, sobie poszedłem, ona to dalej tam stoi. Nie zdążyło tepnąć, ona dalej robi. Także.
Bo pierwszy raz miałam tego taska i nie wiedziałam, o co chodzi.
Ale co? Jakiego? Którego?
Butelki.
Z butelkami.
W2? Halo?
Chyba tak.
No to ja tam byłam z tobą i ja też właśnie pierwszy raz tego taska robiłam.
No właśnie, ja też. I nawet nie wiedziałam, że trzeba klikać, żeby ta butelka odjechała, żeby się druga pojawiła.
A, to jeszcze inny task, to nie to.
Co?
A później miałam te takie, że musiałam, takie kolorowe też, że musiałam zaznaczyć w jednym miejscu.
A no, ten poziom tego.
No i też nie wiedziałam, o co chodzi.
No, to tego, no tego nie wiedziałam.
I się bawiłam, bo to fajny dźwięk wydawało.
<laughs>
Nie no. Nie mogę.
A tak w ogóle to ja mam wszystkie taski już zrobione.
Ja jeszcze dwa.
Dobra.
Kinda sus.
Skipnijmy, zróbmy taski. S. Impostor się opieprza. PK zabija i więcej.
Może będę zabijać, może nie.
Kurwa.
Aha.
Ajajajaj, kto był transporterem?
Ja.
Ej, czekajcie, bo muszę powiedzieć nowemu.
Bo?
Kurwa, a ja chciałem, żebyście mnie wyjebali!
Ej, cicho, cicho na chwilę.
Byłem jesterem!
Dobra, to słuchajcie, ja na maks pół godzinki spadam i jakby co, to bym prosiła, żeby mi zostało miejsce, nie?
Dobra, ja się.
Także z chęcią zagram jeszcze.
Jest 15 osób na tym, także.
Dobrze, Gucia.
No, bo tam może się więcej zebrać. To jest chwila. Dobra, to ja wracam za jakieś pół godziny maksymalnie.
A mam takie pytanie, bo patrzyłem na adminie.
Dobra.
Czemu wyskakujecie w czwórkę o dwa?
Coś nie.
Ale ktoś mnie tepnął tam!
Pozdro do ciebie, Bobik.
A po drugie, ja próbowałem, żebyście mnie wywalili, no.
Pozdro, pozdro.
To trzeba było po prostu zwentować.
Hejka, Dominik.
To wentowałem niedaleko kogoś! Przebiegał! Ślepota.
Dobra, ja chyba poradnik robię, jak włączyć mody, nie? Widzę, że ludzie mają problemy.
No, jak włączyć mody?
Wystarczy wypakować, zostawić to na pulpicie i po prostu włączyć przez folder, który wypakowałeś.
Poczekajcie, bo mamy nowych graczy.
A wersję na Epika?
Musisz się pobawić i zrobić.